Cześć, siemano, z tej strony Janoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście seria Sąsiedzi z Polskiej Wsi. Dzisiaj ze mną sąsiad Boguś, który zaczyna właśnie sianie swoją 42-metrową siewką z wysiewem 42 metry. Jego usyfiony zetor, którego nigdy nie umyję. A my dzisiaj bierzemy się za siewy. Za siewy pszeniczki. Bożej oczywiście, od księdza pobłogosławionej.
Sąsiad, nie mam zamiaru go umyć.
<laughs> Sąsiad sobie robi nawozy i umówiliśmy się z sąsiadem, że sąsiad mi wykosi tutaj trawę.
Już skończyłem nawozy, sąsiad.
Więc no, w najbliższych odcinkach możliwe, żeby...
A czemu ty, sąsiad, chwasty wyłączyłeś na tej serii?
No nie ma opryskiwacza, możecie podesłać jakiś link do jakiegoś fajnego opryskiwacza, bo naprawdę szukamy opryskiwaczy fajnych, ale żadnych nie ma.
Małych, takich nie za dużych.
No właśnie, a poczekajcie, może podgłośnię trochę sąsiada tego.
Na podnośniki takie małe, skromniutkie.
Głośność rozmowy głosowej. Głosów innych graczy.
No właśnie sprawdź to, sąsiad, bo podobno masz mnie cicho.
No tak, no to sam napisałeś. Ty, no ale sąsiad, ja mam na maksa cię podgłoszonego. 100% i albo mogę cię wyłączyć. No.
Poczekaj, może jakoś wyłączę sobie na bok zaraz.
To ty się, albo wiesz co, sąsiad, ty wejdź w te kółeczko zębate i weź tutaj głośność nagrywania głosu i weź sobie do 200.
Nie. Głośność nagrywania głosu, głośność na rozmowy głosowej, to wszystko.
Głośność nagrywania głosu 150 sobie ustaw i będziesz miał pewnie głos.
A to da się więcej?
No da się 150.
Ło, to wszystko poustawiam po 150. No tak da się po... No. No to teraz mnie bardziej może słychać.
No może i tak, albo byś musiał wyjść i wejść z gry. To też jest możliwe.
Nie wiem, powinno działać.
No, więc sąsiad dzisiaj wykosi mi trawę, u siebie też raczej będzie kosił.
No dzisiaj nie, jak będzie większa dopiero.
W następnym odcinku postaramy się robić wielką akcję sianokosy u sąsiada. Co nie, sąsiad?
No jeszcze sianokosy, jeszcze siewy.
Siewy, no. A ty jeszcze masz coś do...
No to teraz to ja nie zasieję.
A właśnie, bo sąsiad jeszcze... On chce... Słuchajcie, sąsiad będzie dopiero teraz siał... Będzie siał, wiem, że nie teraz, ale... Jeszcze nie posiał, ale on w tym sezonie sieje owies. Tylko tam na tej dziesiątce znowu pszenicę czy jęczmień posiał. Co ty tam żeś posiał?
Tam pszenicę, tam będę zawsze siał pszenicę. Co ty, sąsiad, mi tu jakąś podłogę na końcu pola zrobiłeś?
O. Gdzie na point, gdzie?
A nie. Zbagowało mi się. Dobra, jest git.
O. Jest git. Dobra. No, u mnie tutaj siewy zawsze trzypekiem idą, bo trzypek to podsiewnik idealny, no nie wiem.
No i teraz, sąsiad, do ciebie trzypekiem przyjadę.
Zetora już nie będę męczył. Co?
Przyjadę do ciebie 3 pekiem.
To możesz.
Tam trawę ci skoszę.
<clears throat> No, wybiło właśnie 5.0 motogodzin na 3 peku, więc jest no fajnie.
Na 3 peku ile ci wybiło?
Dzisiaj na odcinek planowane są takie rzeczy. Ponawozić wszystkie moje pola te 3 i posiać moje 2 pola, bo ja mam jedno pole rzepaku jeszcze, więc się trochę wzbogacę może.
Na wszystkie swoje. No ty masz 3 pola, ja mam 2.
Ja
Ja jedno mam.
w następnym sezonie też idę chyba w owies właśnie.
Ale ty sąsiad, wiesz co?
Albo w soję.
Ty masz więcej pól, masz 4 pola ode mnie.
No ta, no ale ty też masz... Czekaj, zaraz podliczymy to.
Ja mam 3, no 2.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ty masz 4.
Ja mam przecież 20, 24 i 30, a i dziesiątkę.
Człowieku, czy ty mnie nie rozumiesz? Ty sobie dokupiłeś farmland i przerobiłeś na łąkę zamiast pola. No i ja sobie teraz zaprawdę uczciwie... A właśnie, porobiłem misję poza odcinkami i mamy już 46 tysięcy.
A to sąsiad, ja to będę orał. W tym odcinku będę to orał.
Co, chcesz się tam zrobić?
Na pole będę to robił.
Aha.
To 20 moje. W tym odcinku to zaoram, jak ci skoszę.
No to będziesz miał akurat. No i znowu wywalenie sąsiada. Niestety. Niestety to jest wina jego internetu. Nie wiem, wyrzuca go zazwyczaj na odcinkach. To będzie ogólnie największy fail tego, wiecie, tej serii, że po prostu sąsiada wyrzuca. Bo w sumie z akurat jest problem, że sąsiada wyrzuca, nie wiadomo z jakich przyczyn. Nie wiem, pewnie neta ma słabego. Zobaczymy, jak jestem gotowy sobie kliknąć Enter i go zaakceptować. No dobra, jedziemy sobie. No i my tu sobie serią obsiewamy te pola, nie? To jest jedyny dopracowany polski siewnik, taki co większy nawet, taki coś do Poznania. Zaraz wam nawet pokażę, jak się to zatrzyma. Że jest Poznaniak, ja w sumie powiem wam, jest Poznaniak i on ma po prostu bez tekstur opony, nie ma białe. O, no właśnie, Boguś, sąsiad Boguś dołącza do serwera. Boguś, będziemy musiał powitać. No, seria widzę się przyjmuje i nie mam z nim jakichś dużych problemów do nagrywania, chociaż że nie ma trochę co robić, bo po prostu zakręcamy pracę w kółko, tu bo nie ma jakiegoś większego sensu. Boguś! Jesteś tam?
No więc dobra. Jedziemy. Ciągniesz, malina, ciągniesz. Firmowe paliwo. Bo jak to miałoby być?
Jak tam ci sąsiad idzie?
Oczywiście, że musi być firmowe paliwo, kurde. A czym będziesz orał, byczkiem?
No jak tam, ile zasiałeś już? Ile zasiałeś?
No, ostatni będzie miał teraz, no taki, że tak powiem, clean, bo te pole jest krzywe i po prostu, no bo ja krzywo posiałem i po prostu tu jest taki kawałek jeszcze do obsiania.
No to jest moja kosiareczka. Który? Na którym polu?
Może wymaga wałowania? O, no to sąsiad będziemy mieli roboty na następny odcinek jeszcze. W następnym odcinku będę zasuwał z wałami, więc
Wałowanko. Ja po tej mojej orce przewałuję tą orkę.
mi już pokazuje, że wymaga wałowania, to będą 3 odcinki z września. Może nawet i 4, bo powiem wam, że tutaj w następnym odcinku zrobimy sobie wałowanko.
No teraz sporo roboty się znalazło.
Tak, właśnie teraz sporo roboty w jesieni jest.
Nic nie
Ale w lato też jest fajnie, bo z lata można zrobić z 3 odcinki. No w tym sezonie... Znowu? No ale przynajmniej powiem wam, że w tym sezonie... O Jezus, ale lagi, co jest? Że w tym sezonie można by było bardzo fajnie zrobić TT. Wiecie... Lato, bo lato będzie miało na stówę z 3 odcinki, bo będzie prasowanie, zwożenie, żniwa. No, żniwa to będzie jeden odcinek, prasowanie i zwożenie to kolejne 2. No plus może jak urośnie łąka, to łąkę będziemy robić, to już będą 4 odcinki, nie? 4 czy 3? Nie, 3, 2. No jeszcze, no się no. To jest 3 odcinki może będą, kurde, Discord. Głupi Discord, nie się Discorda. Wyciszyłem wszystkich. Oni mi to jeszcze piszą. Dziady jedno. <clears throat> Nie, sąsiad jest. Dołączył. Dzisiaj chyba będzie dość krótki odcinek, szczerze wam powiem, bo my już to kończymy powoli, no ale jeszcze musimy sypnąć nawozu. Wiecie to.
Akurat ten siewnik jest napędzany kołem. Musimy tak realniej bardziej powiedzieć, to ruchem ciągnika. No idzie nim robota.
Wolisz malina.
No, sąsiad już się bawi w malinę.
Sąsiad się źle dołączałem i dlatego mnie wywalało.
My, moi drodzy, tą trawę, co robimy teraz, zrobimy chyba poza odcinkiem, nie sąsiad? No przecież ostatnio była trawa, to już to ogarniemy sobie, moi drodzy, poza odcinkiem, nie będziemy was tu męczyć.
No mówię, zrobimy najwyżej 8 kostki, ale nie wiem, czy one będą.
Sąsiad, nie baw się w robota.
To sąsiad.
No bo cię przerywa cię.
Przerywa mnie? No to teraz może lepiej, nie powinno przerywać.
No i teraz jest już okej. No.
Przedłużę się trochę pole.
Przedłużysz, jeśli przedłużysz, to sobie przedłużysz. No. Już trochę działeczek na tej mapie mam wykupionych. Tu są największe. 30, pole numer 31 i 27 są największymi polami. O, taki
No ja mam 30 też sporą.
no 30.
One bardziej są bardzo długie. Mi się podobają te długie. Bo nie trzeba w kwadrat jeździć, ciągle zawracać, tylko jedziesz chcecie po prostu.
No, wąskie, ale długie.
I to jest fajne.
Mogą, kurde, być jeden przejazd, ale o, tutaj 28, 157 tysięcy, ale bardzo wąska jest.
No. Ale bardzo długie.
Tam to bizonem na 4 razy i masz skończone, jakbyś 28 sobie kupił, nie? My to jak jeszcze graliśmy na tym serwerze bez modów, bo mieliśmy wcześniej taki inny, to szczerze wam powiem, że tutaj nawet bez modów się fajnie grało. Ja polecam budować gospodarki tutaj na 13, gdzie ja, i na 6.
No.
Bo bardzo...
18 też jest fajna, też fajna.
No, jak się 18 zrobi, to też można spore gospodarstwo zbudować. Chociaż, że mało kto pewnie gra na tych płaskowicach, bo ta mapa jest dla niektórych, że tak powiem, do dupy, ale my zwracamy uwagi na szczegóły jakieś mega super, jak na przykład brak tekstu na jakimś, kurde, statycznym podwórku, bo kurde się nie wgrałem. To takie pierdoły to jest dla mnie nic. To jeszcze nie upoważnia, czy tam upoważnia mapę, żeby ona działała dobrze, no bo najważniejsze, żeby się dało ścinać drzewa, kupowało się farmlandy za jakieś w miarę dobre ceny, żeby był sklep, żeby był skup. Jedyny jaki tutaj jest minus, że handlarz zwierzętami jest na zadupcu. No i tutaj nawet nie ma. Co tego sąsiada tak wyrzuca, no? Już który to dzisiaj? Trzeci albo drugi raz na odcinku. Czekajcie, dołącza, opuszcza, opuszcza, no trzeci raz, ja pierdykam. Sąsiada ładnie wydupia. Zaraz przyjedziemy Belaruskiem i tutaj sobie weźmiemy może cyknę miniaturkę.
Czekajcie. Jest. Visibility. 30 FPS-ów, bardzo miło. Czekajcie, od tyłu zrobimy. O. Dobra. Będziemy mieli na miniaturkę oczywiście. Wy to powinniście oglądać pewnie po elekcjach, albo na elekcjach, albo po prostu jak ktoś nie jest na elekcjach, to będziecie to sobie oglądać. Będziecie to sobie oglądać tam, wiecie, kiedy chcecie, nie wiem, za tydzień, za dwa, za rok, za miesiąc. W odludnej galaktyce, kurczę. Wiecie, możecie to sobie obejrzeć kiedykolwiek, ale film będzie wstawiony prawdopodobnie 4 stycznia rano. W godzinach rannych wstawiam te filmy przed lekcjami. No bo tak, no. Ciągniesz mnie. Sąsiad, co cię tak wyrzuca na tych odcinkach? Ty masz jakiś problem z internetem chyba. Sąsiad, ty tam jesteś?
Nie ma mnie.
Nie, widać, sąsiada nie ma, bo się odzywa. <laughs> Jest elegancko. Dobra. Czy nie ma jakichś większych mijaków na tym polu? Nie no, większość jest dość...
To ty sobie w ogóle sąsiad na mijaki porobiłeś.
Nie, no, nie da się tu mijaków zrobić praktycznie, nie? To jest prościuteńkie pole. Ostatnio to właśnie gramy dużo na tym serwerze, co nie, sąsiad?
No.
Dobra, jedziemy po Belarusa i przyjedziemy robić... Przyjedziemy z nawozami. Dobra, siup. Sąsiad nam tam wykasza, więc jest elegancko. Żebyś chociaż sąsiad ładnie wykosił, to by mnie ucieszyło.
No ładnie będzie, co ty sąsiad masz do tego, co myślisz, że brzydko będzie sąsiad?
Nie. Sąsiad, po twoich umiejętnościach
To jest lepiej od ciebie.
prasowania po prostu, no nie wiem.
Sąsiad prasuje lepiej od ciebie.
Ta lepiej ode mnie, sąsiad, ty się łeb puknij.
No co za głupi disk.
Bo jak ty to skosisz, to ty robisz.
Jakby nie... Co ja sam status nie przeszkadzać, kurde, na następny odcinek. No zamknij mnie. Ja jestem na serwerze, gdzie mają normalnie kanał odliczania do 100 milionów i oni cały czas tam walą, dobra. Tutaj sobie muszę drogę polną zrobić kiedy. O, powiększył mi areał. Dobra, dzięki sąsiadzie.
Gdzie ty sąsiad tym jedziesz?
Wsiaść na 25. Tędy sobie pojadę po prostu.
To tu jedziesz?
No tędy, no. Ja tak, jak dla mnie to aż tak źle cię na tych moich filmach nie słychać. No i na 21 metrów starczy tutaj, na spokojnie, na luzie. Dobra. Dobra, sąsiad będziesz miał trochę darmowego nawozu. Albo i nie.
Ja już tam siałem.
Aha, ja tu już miałem nawóz XD, czy ja tu mam 100% nawożenia?
No bo ja ci przenawoziłem.
No 100%, nieźle sąsiad. A tutaj 50, nie? Tu jest nawiezienie 100%. Czekaj, ja sprawdzę to moje pole na chwilę. Ile ja mam nawiezienie na tym? Wyłącz kamienia, bo one zawsze denerwują. Wyłącz wymaganie wałowania. Ej, XD, moje pole jest praktycznie już na drugiej fazie nawożenia. 25. Jeszcze jak wjedziemy tutaj wałami w następnym prawdopodobnie odcinku, to będzie już w ogóle piękniusio. O, w ogóle MTZ jest u mnie nie wiem od którego miesiąca, od jeszcze tamtego sezonu. Który to jest w ogóle rok nasz tutaj już? Gdzie są te Ej, może mi ktoś wytłumaczyć, gdzie są te statystyki?
Sąsiad też tak ładnie koszę.
Bo ja bym chciał sobie popatrzeć. Bo nie wiem, były ci...
Statystyki umysłu.
No nie, może nie tylko... Nie chodzi mi o samą 19, ale wiem, że były normalnie w farmingu takie statystyki, nie? I w tych statystykach można było sobie poczytać, na przykład ile masz znajdziek na mapie, albo ile już sezonów grasz, czyli że takich, no ile roków farmingowych. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale okej.
Ej, sąsiad, jak wejdziesz w swoje maszyny, wchodzisz w P do sklepu, w ten garaż, wchodzisz w swój traktor, klikasz i ci pokazuje, ile masz go miesięcy.
<clears throat> No. Nagrywanko tego jest po prostu... A.
I tam masz napisane, ja na przykład mam swojego 3PK 12 miesięcy.
Gdzie? Mój trzypek 25 miesięcy, Zetor 25 miesięcy. Łe! Belarusa mam prawie rok, 11 miesięcy.
A ty ile masz tego twojego 3PK? 11 miesięcy czy 12 miesięcy?
12. Rok ma.
No to rok, no. 3PK jest od początku.
A mój Zetor 28 miesięcy ma.
Kurde, no co za głupie wspomnienie Discordem. Pierwsza faza nawożenia na 16 zaliczona. Gdzie ja mam wymagane wałowanie? Jedynie na jedynce i 25. I twoje pola też wymagają. Dziesiątka. Dziesiątka tylko u ciebie wymaga wałowania. U mnie jeszcze łąka wymaga wałowania. Te też pole, kurczę. Dobra, jeszcze w następnym tym przejadę tam z nawozami, ale te pole tak nienaturalnie z tym nawozem są dziwnie tak jakby.
No sąsiad, jak tutaj już to zbierzesz, tą trawę, no to se przecież nawozem przelecisz, z wałami, nie nawozem.
No, to się weźmie, sypnie nawozu i...
Ja ci ostatnio tu sąsiad wapna sypnąłem na tą łąkę.
No to... No, albo zmarnowałeś wapno, albo dało pożytek. Jeśli...
To moje było wapno.
No wiem, no ale to jest taka szansa, że te pole w ogóle nie wymagało wapna, nie? Dobra.
No nie.
No właśnie. Dobra, sąsiad. Wyłaź z tego Zetora, żegnamy się z widzami. To już sobie poza odcinkiem zrobimy.
To czekaj, pasek.
Dawaj, lecisz, ciągniesz malina. O Boże, nogę mi uciął.
Bo ci nogę ucinę.
No właśnie, już mi już uciął. Dobra, skoro sąsiad nie chce się pożegnać, to ja się pożegnam z wami sam. No więc dziękuję wam za oglądanie tego dość krótkiego odcinka. Sąsiad biegnie się pożegnać. No i co? W tym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję, że obejrzeliście go do końca. No i co? Do następnego.
A ty sąsiad masz małego.
Do następnego. Cześć. Na razie.